Witajcie! W dzisiejszym filmiku wam pokażę, jak zrobić pochwałę w aplikacji Microsoft Teams. I, i tutaj jak już, em, jak już widzicie, jak, jeśli piszecie jakąś wiadomość e, i chcecie napisać, tutaj klikacie w nowa konwersacja i tutaj i, i jedziemy tutaj niżej i mamy em, myszką, jedziemy niżej i tutaj jak widzicie e, już wam pokażę. I tutaj macie na przykład coś takiego. Tak, taki medalik. Oj, już wam pokazuję. I klikacie tutaj jeszcze pochwała. I tutaj jest, jest napisane tak. Pochwała. Wyślij pochwałę do osób. I jest tutaj napisane wybierz znaczek. Tutaj możecie wybrać znaczek. Ej, tutaj macie jeszcze do wyboru znaczki. Ja wezmę sobie ten optymizm i tutaj wam się pojawi znaczek optymizm. I, i niżej jest napisane wiadomość w nawiasie opcjonalna. I tutaj piszecie wiadom, wiadomość do, do, do użytkownika lub użytkowników, to zależy do, do jakich osób pochwałę wyślecie, czy, czy do jednego, czy użytkownika, czy lub do, do więcej użytkowników. I tutaj macie u góry napisane do. I tutaj wpisujecie nazwę użytkownika lub, uży, lub użytkowników, do, do którego albo których chce, chcecie wysłać pochwałę. Gdy już potem zrobicie wszystko, tutaj wam, wam, wam się tak będzie taki pasek, e, tak, tak, na, tak na niebiesko tutaj e, się wam zaświeci, tutaj będzie e, taki biały napis podgląd. I potem i, i wy potem e, zobaczycie podgląd tej, tej pochwały, czy, czyli, czyli jak ta pochwała będzie wyglądać. Potem, potem e, zrobicie tutaj wyślij i pochwała zostanie wysłana. I to, i to już ty, tyle, jeśli chodzi e, o, o, pokazanie, o, o pokazanie, jak zrobić pochwałę.
I już, i mam, na, i mam nadzieję, że już teraz wiecie, je, jak zrobić pochwałę w aplikacji Microsoft Teams i to już tyle w dzisiejszym filmiku. I to już tyle, to już tyle w dzisiejszym filmiku. I w dzisiejszym filmiku wam pokazałem, jak zrobić pochwałę w aplikacji Microsoft Teams. I pamiętajcie też o tym, że wszystko jest pokazane na filmie. I, pa-, i, pa-, i pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału. I jak wam się filmik spodobał, to, to dajcie łapkę w górę. I też wam zachęcam do subskrybowaniu mojego kanału również e, z dzwoneczkiem. E, i, i to i, i my już się widzimy w moim kolejnym filmiku. Do zobaczenia!